Hoi, hallo! Witajcie! Przychodzę do Was z niesamowitą niespodzianką. Właśnie pracuję nad nową serią podcastów. Słuchajcie, sto czterdzieści osiem tematycznych i przydatnych wyrażeń w języku niderlandzkim. Już na naszej grupie Język Niderlandzki od podstaw. dwudziestego trzeciego listopada startujemy z kolejnym wyzwaniem. Codziennie przez trzynaście dni będziecie otrzymywać podcasty właśnie z tymi wyrażeniami. Na zakończenie naszego wyzwania każda osoba, która bierze udział w naszym wyzwaniu, otrzyma zupełnie za darmo naszego najnowszego e-booka właśnie z tymi wyrażeniami. Dlatego naprawdę warto, słuchajcie, podajcie tą wiadomość dalej. Niech dołączy do nas jak najwięcej osób, które chcą uczyć się języka niderlandzkiego i mam nadzieję, że widzimy się i słyszymy już dwudziestego trzeciego listopada na grupie Język Niderlandzki od podstaw. Okidoki, duch!